Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kinosztukwalki.pl i nie tylko. Witam Was, moi drodzy, serdecznie w nowym odcinku z serii Co się z nimi stało, a w tej serii to ja już nagrałem całe mnóstwo różnego rodzaju epizodów na temat nie tylko bohaterów kina akcji, ale innych bohaterów, do których mamy sentyment. Między innymi, moi drodzy, stworzyłem odcinek na temat Whoopi Goldberg, aktorki, którą z całą pewnością kojarzycie między innymi z dwóch części takiego filmu jak Zakonnica w przebraniu. Kto wie, może kiedyś doczekamy się trójki, ale póki co polecam powrócić do tego odcinka. Oprócz tego stworzyłem materiał na temat nieżyjącego już aktora Patricka Swayze, który pojawił się oczywiście w takich tytułach jak Dirty Dancing czy Uwierz w ducha. Ten drugi zdecydowanie chwyta za serce. Poza tym jeszcze całe mnóstwo filmów akcji, jak chociażby Na fali z Keanu Reevesem. A na deser, moi drodzy, Pamela Anderson, oczywiście bohaterka serialu Słoneczny Patrol i takiej produkcji jak Żyleta. A dzisiaj wyjątkowy gość. Wyjątkowy, ponieważ mamy do czynienia z czarnym pasem brazylijskiego jiu-jitsu. Moi drodzy, Al Bundy, czyli Ed O'Neill. Cudowne lata 80. i 90. były obfite w całe mnóstwo różnego rodzaju seriali telewizyjnych, które oczywiście w polskiej telewizji mogliśmy oglądać, no chociażby ten przed chwilą wspomniany Słoneczny Patrol, czy film, serial, który dostarczał nam całe mnóstwo emocji, czyli z Archiwum X z Davidem Duchownym i Gillian Anderson. Oprócz tego, moi drodzy, Motorówa, Plaża, Kobiety, Hulk Hogan, czyli Grom w raju, znany również jako Piekło w raju, Legendy Kung Fu z Davidem Carradine'em. Jeszcze taki z dreszczykiem emocji serial, który za dzieciaka oglądałem na RTL 7 pod tytułem Czy boisz się ciemności? Opowieści z krypty i wiele, wiele innych. No dużo można by tego wymieniać. Jednym z tych seriali, które nam towarzyszyły, mi przynajmniej w dzieciństwie, gdzieś tam o porannych godzinach na Polsacie, zazwyczaj przed szkołą, wstawałem na godzinę 8, wstawałem o godzinie 6 i moi drodzy, oglądałem, bo leciało z samego rańca, Świat według Bundych, a w roli głównej oczywiście Al Bundy, czyli Ed O'Neill. Moi drodzy, serial o rodzinie nieudaczników, niesamowitych pechowców, zwłaszcza jeżeli chodzi o głównego bohatera, sfrustrowany, piwem w ręku, przed telewizorem, całe mnóstwo różnego rodzaju dowcipów, oczywiście sitcom, dowcipów, które na tamte czasy nawet były kontrowersyjne, a co dopiero teraz.
No, serial, który z całą pewnością miał dużą oglądalność, ponieważ nastukali ponad 260 odcinków. I to jest jeden z tych tytułów, które zdecydowanie kojarzą się z latami 90., dlatego zadałem sobie podstawowe pytanie. Co się z tym człowiekiem stało? No moi drodzy, co się stało, to zaraz wyjaśnimy. Przede wszystkim to nie jest gość, który całkowicie zniknął. I mogę wam już teraz powiedzieć, że pojawił się w innym serialu, który odniósł również duże sukcesy i to w ostatnich latach. Ten serial nazywa się Współczesna Rodzina. To, co łączy Świat według Bundych i Współczesną Rodzinę, to to, że odnajduje się nasz główny bohater w rodzinie, ale też to, że w przypadku Świata według Bundych miał nominację do Złotego Globu nasz główny bohater, a w przypadku Współczesnej Rodziny dostał 3 nominacje do Primetime Emmy. Także zacznijmy historię Eda O'Neilla od samego początku. Ed O'Neill, znany jako Al Bundy, czyli człowiek, którego jedną z największych fanek jest sama Britney Spears, urodził się w roku 1946 w Youngstown w Ohio. To znaczy, że ma już prawie 80 lat. Czyli prawie tyle co Sylvester Stallone. Czas leci niesamowicie szybko, moi drodzy. Jeszcze niedawno za dzieciaka się oglądało Świat według Bundych, a tu już 8 dych na karku. Dobrze, że nie u mnie. <laughs> Wszystko przede mną. Moi drodzy, człowiek, którego mama była gospodynią domową, za to ojciec pracował w hucie stali i był kierowcą ciężarówki. Sam Ed już od najmłodszych lat też się wziął za robotę. Kiedy był 14-latkiem, ojciec mu załatwił pracę w hucie stali, również tam pracował, oprócz tego dorabiał sobie na budowie. Ale to nie znaczy, że nie chodził do szkoły. Chodził, moi drodzy, do katolickiej szkoły Urszulanek, gdzie już od najmłodszych lat interesował się futbolem. Poza tym poszedł na uniwersytet w Ohio, gdzie studiował historię. Potem się przeniósł, dostał stypendium na uniwersytet w Youngstown, gdzie, moi drodzy, grał w futbol amerykański, a w roku 1969 został zakontraktowany w drużynie Pittsburgha, Pittsburgh Steelers, jeżeli dobrze pamiętam, jako zawodowiec. Niestety no nie trwało to długo, konkurencja i nazwiska ludzi, którzy mu towarzyszyli, że tak powiem, na placu boju, to były znane nazwiska, no i nie był w stanie się przebić, także tutaj nie zrobił wielkiej kariery. W ogóle no <laughs> niesamowity zbieg okoliczności, bo w świecie według Bundych dobrze wiemy, że nasz główny bohater, który zajmuje się sprzedażą obuwia, często wspomina te czasy, kiedy tam miał kilka przyłożeń za dawnych lat i żałuje, że ta jego kariera nie poszła naprzód. No tutaj można powiedzieć, że taki wycinek z prawdziwego życia Eda O'Neilla.
Kariera sportowa może nie wyszła, ale Ed O'Neill był studentem programu teatralnego i występował nawet na Broadwayu. Uwaga, teraz wszyscy fani kina sztuk walki słuchają, w roli boksera w przedstawieniu pod tytułem Knockout. Zaczął karierę w roku 1980 i to, moi drodzy, nie była kariera komediowa, chociaż można by tak pomyśleć, no nasz Al Bundy się kojarzy głównie z komedią, tak i tyle, tak, z jakimś nieudacznictwem, a tutaj zaczął naprawdę Ed O'Neill naprawdę na grubo, ponieważ wystąpił w produkcji z samym Alem Pacino, produkcja z 80 roku pod tytułem Zadanie specjalne i wystąpił tam w roli detektywa, czyli poważna rola, a nie jakaś komiczna rola, pomimo tego, że komikiem też oczywiście nasz bohater jest. W tym samym roku produkcja pod tytułem Psy Wojny, też tytuł wielokrotnie przywoływany, Christopher Walken występuje w roli głównej w tej produkcji, także naprawdę z przytupem, no utalentowany gość, tutaj Broadway, tutaj od razu produkcje przy tak znanych nazwiskach, no można by powiedzieć, że nie do pomyślenia patrząc tylko przez pryzmat tego serialu. Natomiast w roku 1984 wystąpił w jednym epizodzie serialu, który również w Polsce był emitowany i powinniście znać. Chodzi o Policjantów z Miami. Właśnie tam gościnnie Ed O'Neill się pojawił i wystąpił. I nie był to jedyny serial, w którym się pojawił i wystąpił, ponieważ jeszcze pojawił się w jednym epizodziku serialu pod tytułem McCall. Rok później, moi drodzy, to jest serial pierwowzór filmu, który teraz mogliśmy jakiś czas temu oglądać w kinie, w zasadzie trylogii z Denzelem Washingtonem pod tytułem Bez litości. Equalizer to jest oryginalny tytuł tego serialu i właśnie w nim Ed O'Neill również wystąpił w jednym epizodziku. Poza tym, moi drodzy, pojawił się w produkcji pod tytułem Popeye Doyle. Moi drodzy, to jest rola główna, warto tutaj zwrócić na to uwagę, ponieważ tutaj zagrał postać, którą możemy oczywiście kojarzyć z oscarowego francuskiego łącznika z Gene'em Hackmanem. Także kolejna poważna rola, ważna rola w jego karierze. No i to był mniej więcej moment, kiedy otrzymał propozycję występu w nowiutkim serialu dla telewizji Fox pod tytułem Świat według Bundych. Świat według Bundych. Ponad 260 odcinków, wliczając w to odcinki specjalne. Moi drodzy, równo 11 sezonów. Serial realizowano do 1997, czyli przez 10, bite 10 lat. Moi drodzy, produkcja emitowana w Polsce głównie na Polsacie, nawet teraz ją gdzieś tam można na streamingach dostać.
Potem też na Polsacie 2, gdzieś tam na TV6. W różnych miejscach była emitowana, ale głównie kojarzy się oczywiście z Polsatem. Produkcja, gdzie w roli głównej mamy Ala Bundy'ego. No, niesamowite jaja, no w tych czasach to już, tak jak mówię, dla niektórych ten humor byłby niesmaczny. Ale słuchajcie, ja tam lubię <laughs> taki humor, można powiedzieć, troszeczkę sarkazmu, troszeczkę przerysowany, także ja nie mam nic przeciwko. Co ciekawe, ten serial wyprodukowany dla telewizji Fox nigdy nie miał jakiejś gigantycznej oglądalności. To jest serial, który miał oglądalność dobrą i umiarkowaną przez cały ten okres tych 10 lat. To nie było tak, że to był nagle wielki hit. To jest serial, który zapewniał pracę tym wszystkim aktorom. To jest serial, który powodował, że był w stanie po prostu przetrwać, no i się tak przez te 10 lat utrzymywał. Mam miłe skojarzenia z tym serialem. Ten serial, moi drodzy, jeżeli ktoś obejrzał wszystkie 11 sezonów i jeszcze mu tam czegoś brakuje, chciałby sobie pooglądać, to powstało tyle remake'ów, tyle wersji zagranicznych i, moi drodzy, w Armenii, i na Węgrzech, i Argentyna, i Brazylia, i Izrael, i Rosja, także, moi drodzy, naprawdę w wielu państwach można zobaczyć remake'i tego serialu, no nawet u nas w Polsce gdzieś tam zaczerpnięta została idea i powstał Świat według kiepskich, tylko z całkowitym przełożeniem na polskie realia, dlatego tak trudno go nazwać takim typowym remake'iem, bardziej po prostu inspiracją, no ale tytuł zdecydowanie nawiązuje do Świata według Bundych, <laughs> także jedno z drugim się troszeczkę łączy, nie ma co tutaj ukrywać. Ciekawostką, jeżeli chodzi o Świat według Bundych, to jest to, że ten serial nagle ucięto. Tak naprawdę zostawili furtkę wyjścia po 11 sezonie do 12 sezonu, ale 12 sezon nigdy nie powstał, a sami aktorzy, którzy występowali w rolach głównych, czyli no tutaj Ed O'Neill, aktorka, która wcieliła się w rolę Peggy, syn Bud, tak, córka Kelly, jeżeli dobrze pamiętam, oni się wszyscy dowiedzieli tak naprawdę od fanów i z doniesień medialnych o tym, że jest koniec. Tak, nikt z ludzi, tam dyrektorów i tak dalej, Foxa się do nich nie odezwał, słuchajcie, już nie będziecie grać. Po prostu po 10 latach się dowiedzieli, że nie mają już roboty i tyle. I tak zakończono temat serialu Świat według Bundych, natomiast mi gdzieś pozostał ogromny sentyment do tej produkcji, zwłaszcza z tego względu, że ona gdzieś mi towarzyszyła w dzieciństwie. W tych porannych godzinach, mówię, wstawałem gdzieś o 6, na tą 8 do szkoły, no i to zawsze jak wstawałem, zapuszczałem telewizor, pakowałem plecak, tam jadłem śniadanie czy coś, to gdzieś tam zawsze z rana leciało. Taki sitcom. Ale moi drodzy, Ed O'Neill nie tylko występował w tym okresie tych 10 lat w tym serialu. Oprócz tego miał jeszcze kilka innych ról.
Podczas realizacji Świata według Bundych wystąpił w 1988 roku w produkcji pod tytułem Szkoła Gladiatorów. Rok później pojawił się w filmie Przestępczość zdeorganizowana oraz w filmie K9 Uwaga z samym Jamesem Belushi. To jest produkcja popularna, ja ją pamiętam z półek w wypożyczalniach kaset VHS, więc może ktoś z was ten film oglądał. Kto pamięta Ala Bundy'ego w tym filmie, to niech tam wrzuci jakiś komentarz. Będę wdzięczny. W roku 1991 Bezduszne Prawo i tutaj rola główna. Natomiast, moi drodzy, w roku 92 i 93 dwie części filmu pod tytułem Świat Wayne'a i to też możecie kojarzyć. Ja sam miałem obie części na kasetach VHS. Poza tym w roku 94 Drużyna Psów z Nickiem Nolte i w roku 97, czyli tym ostatnim roku, kiedy był emitowany Świat według Bundych, Ed O'Neill wystąpił w produkcji Hiszpański Więzień z aktorem komediowym Steve'em Martinem, do którego również mam bardzo duży sentyment. Steve Martin, siwy gość, wystąpił w całej masie produkcji. Tutaj, że tak powiem, fani dobrej komedii mogą go kojarzyć z Wielkiej Hecy Bowfingera, z Eddie Murphym. Może bardziej fanki mogą go kojarzyć z filmu To skomplikowane z Meryl Streep. Także on tutaj wystąpił z Edem O'Neillem w Hiszpańskim Więźniu. Jak sami już z całą pewnością wiecie, w okolicach roku 2000 wiele gwiazd, czy to kina akcji, czy w ogóle kina gwiazd telewizyjnych gdzieś tam pogasło, gdzieś zniknęło. Natomiast Ed O'Neill cały czas się gdzieś tam utrzymywał i raz na jakiś czas dostawał ciekawe role. Jedną z nich jest rola w roku 1999, rola w filmie Kolekcjoner Kości, oczywiście z Denzelem Washingtonem i z Angeliną Jolie. Tutaj, moi drodzy, no ja mam bardzo, ale to bardzo mieszane uczucia, ponieważ ja wiem, że ten film ma wielu fanów, ja wiem o tym, że Kolekcjoner Kości ma bardzo wysoką ocenę na Filmwebie i na portalach zagranicznych. Ja również jestem wielkim fanem Denzela Washingtona, moi drodzy, to jest jeden z moich ulubionych, jak nie ulubiony aktor tak w ogóle. Natomiast ja film Kolekcjoner Kości uważam za jeden z jego słabszych filmów. Jest to produkcja, do której wróciłem dwukrotnie i dwukrotnie, moi drodzy, byłem zawiedziony. Uwielbiam thrillery, natomiast w tym przypadku uważam ten thriller za prosty do rozszyfrowania, za delikatnie mówiąc infantylny, za thriller, który ma troszeczkę głupotek i całkowicie nie rozumiem tak dobrych opinii na temat Kolekcjonera Kości. No jeżeli się ze mną zgadzacie, to proszę o komentarz, jeżeli się nie zgadzacie, to poprosiłbym o jakieś argumenty, ponieważ, no nie wiem, do mnie po prostu Kolekcjoner Kości nie przemawia, ale fakt jest faktem, że ten film odniósł spory sukces i fakt jest faktem, że nasz Al Bundy Dostał rolę inną niż komediową, po tym jak wystąpił w serialu Świat według Bundych, a wiadomo, że często takich aktorów się szufladkuje, także tutaj fajnie, że dostał szansę w tak dużej produkcji. Poza tym pojawił się w produkcji Numer Stulecia w 2000 roku. Jest to film, w którym występuje nie kto inny jak sam John Travolta. Kto pamięta Gorączkę sobotniej nocy, ten pamięta. A oprócz tego produkcja z Valem Kilmerem, o którym ostatnio zrobiłem odcinek, no nieżyjący już aktor. Polecam sprawdzić ten odcinek, ponieważ całą masę niedocenionych filmów ma Val Kilmer. No i moi drodzy, tutaj chodzi o produkcję pod tytułem Spartan. W niej się pojawił oczywiście Ed O'Neill. Natomiast w przedziale roku 2003-2004 Ed O'Neill wystąpił w ponad 20 odcinkach serialu Obława. Także można powiedzieć, że pierwszy raz miał okazję wystąpić w serialu w dużej roli, poza Światem według Bundych. Natomiast no, ten serial nie został przedłużony, ale warto tutaj pamiętać, że jeżeli ktoś chciałby zobaczyć tutaj Eda O'Neilla w serialu jakimś poza Światem według Bundych, to jest też Obława. No i zaraz ten serial, do którego przejdziemy, o którym wam wspomniałem oczywiście na początku. Ale poprzedza go jeszcze inny serial z 2007, gdzie Ed O'Neill wystąpił w 10 odcinkach. Mowa o Johnie z Cincinnati. Natomiast już w 2009 roku, aż do roku 2020 mamy serial Współczesna Rodzina, moi drodzy, serial bardzo popularny, serial, w którym Ed O'Neill wystąpił w 250 odcinkach, serial, w których wrócił, że tak powiem, na szczyt, na ekrany telewizorów na całym świecie, oczywiście też jako członek rodziny, tutaj już nie tak skrajny, bardziej zrównoważony. No ale słuchajcie, no 3 nominacje do Primetime Emmy, także pełen szacun i pełen szacun po prostu za to, że jakiś bohater lat 80. łamane na 90. wraca w serialu po tylu latach i ten serial również odnosi sukcesy, także tutaj pokłony. Kto nie widział, polecam oczywiście sprawdzić. Natomiast, moi drodzy, z takich nowszych rzeczy, no to wiadomo, że teraz, wiecie, powstaje serial animowany Świat według Bundy, gdzie nasz Ed O'Neill podkłada głos, wystąpił też w LA Clippers, walka o zwycięstwo w 6 odcinkach i tak naprawdę gdzieś tam z ekranów nam powoli znika, no występuje coraz rzadziej, no ponieważ ten aktor ma już swoje lata i wiecie jak jest. Tak? No przy 80 to już ta kariera nie jest tak aktywna, jak była wcześniej. Może nam się jeszcze w czymś pojawi, zobaczymy. Na pewno jak sobie pomyślimy o Alu Bundym, to nie pomyślelibyśmy o tym, że to jest człowiek, tak jak wspomniałem też, który ma czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu, ponad 20 lat treningów, moi drodzy, treningów z rodziną Gracie, z rodziną, która jest, że tak powiem, legendarna, jeżeli chodzi o tę sztukę walki. Człowiek, który naprawdę umie się naparzać. Mam nadzieję, że na podstawie tego odcinka troszeczkę wam naświetliłem tą postać i mogliście sobie zdać sprawę, że nie jest ona tak oczywista, jakbyśmy sobie wyobrażali, tak. Tutaj jakieś thrillery, role z Alem Pacino, tutaj wystąpił w Kolekcjonerze Kości, poza tym wrócił we Współczesnej rodzinie, no i umie się naparzać. Pewnie gdyby wszedł do klatki MMA w tych swoich najlepszych czasach, nie mówię teraz przy 80, to nie jednego innego aktora akcji byłby w stanie poskładać. Także moi drodzy, tyle na koniec. Jeżeli chcielibyście jakiś kolejny odcinek o jakimś bohaterze serialowym, to nie ograniczamy się tylko do kina akcji, możemy lecieć szeroko. Przecież i zrobiłem odcinki o Lorenzo Lamasie, Renegacie, zrobiłem odcinek o Pameli, zrobiłem odcinek o właśnie Gillian Anderson, Davidzie Duchownym z Archiwum X. Jest tutaj pełne pole do popisu. Za kimś tęsknicie, o kimś chcielibyście się czegoś dowiedzieć, piszecie w komentarzu i tyle. A na ten moment to wszystko. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, hej!